Dzień dobry, dzień dobry. Mam ostatnio kinda trochę katar, ale to jest prawdopodobnie alergiczny, a najlepsze jest to, że nie wiem, na co mam alergię, więc super, <laughs> super. Zrobiłam sobie skincare, jestem po prostu cała się świecę ogólnie, bo mam po prostu krem nawilżający i SPF, więc no. I co? Ogólnie tak. <laughs> O Boże. Ja czuję się, że tak długo już nie nagrywałam takiego gadania, a z drugiej strony przecież ostatnio już mówiłam tutaj sobie i miałam taki dobry vibe, także okej. Te ostatnie parę dni było dla mnie crazy, bo wróciłam z Warszawy, z mojego wyjazdu. Tutaj będziecie pewnie mieli kartę. I co? I potem wróciłam i ogólnie potem do końca tygodnia, a w środę wróciłam, a potem do końca tygodnia po prostu miałam mega dziwny czas. <laughs> Na wyjeździe oglądałam sobie Sabrinę, żeby mieć coś do oglądania w pociągu, ale też bardzo dużo ogólnie oglądałam jej po prostu jak miałam chwilę czasu. No i co? I potem faktycznie wróciłam i dalej jakby byłam mega wciągnięta w serial, więc przez parę ostatnich dni oglądałam serial i robiłam, taki zeszyt zrobiłam. <laughs> Ja pierniczę. Także tak, bo ogólnie ja, tutaj z tyłu są takie rzeczy, tutaj z przodu są takie rzeczy i tu jest tak ładnie, no. I zrobiłam taki zeszyt, bo myślałam, że po prostu będę, wiecie, cały czas oglądając to coś tam uzupełniała i w ogóle, bo ogólnie bym miała fajne na to pomysły, ale teraz już jak mam takie już trochę przemęczenie materiałem i czwarty sezon Sabriny już mi się trochę dosyć ciężko ogląda, ale myślę, że to jest po prostu kwestia, że potrzebuję przerwy, bo po prostu ja mam <laughs> tak, ja mam na przykład teraz mega fazę, nie wiem, na zgrzyt miałam znowu, że słuchałam sobie podcastu i siedziałam i słuchałam podcastu, ale do Sabriny pewnie też jeszcze wrócę i pewnie też jeszcze sobie będę ją oglądała. Ale tak, zrobiłam coś takiego i ja po prostu zauważyłam, że w sensie ja chyba jak byłam młodsza, miałam o wiele częściej takie sytuacje, że po prostu potrzebowałam czegoś kreatywnego i właśnie takiego manualnego do robienia. I ja właśnie bardzo często, jak oglądałam jakiś film, to na przykład pisałam sobie jego tytuł i jakoś ładnie to kolorowałam. Jakieś takie rzeczy robiłam. Bardzo często robiłam właśnie jakieś takie rysunki, obrazki, gdzie zawsze musiałam coś rysować, albo właśnie takie rzeczy jak, wiecie, po prostu to był fioletowy zeszyt. <laughs> On był fioletowy, takie śmieszne fale, więc ja po prostu najpierw to oberwałam, bo nie mogłam do tego nic przykleić. Potem przyklejałam takie kartki, potem tutaj robiłam wycinki te gwiazdki, a nie, potem jeszcze zrobiłam te plamy krwi, potem zrobiłam tutaj Dark Lord z Sabriny i potem zrobiłam to pisaczkiem. Taki symbol był gdzieś w serialu, nie wiem, co to znaczy.
No o tym mówiłam właśnie. Robiłam coś takiego. I najśmieszniejsze jest to, że wy to widzicie w odbiciu lustrzanym, ale jakby odbicie lustrzane jest takie. Jakby porąbane. Ogólnie tak. Chodzi o to, że jak ja zrobię tutaj lustro, to tak. <laughs> Tak to robiłam chyba. Mniej więcej. Ogólnie najpierw napisałam to, potem jakby starałam się zrobić tutaj odbicie lustrzane, a potem pomyślałam, że zrobię sobie, właśnie postawiłam sobie lusterko i mogłam sobie to easy pisać. Więc fajnie. O Jezu, jestem teraz cała czarna. Na pewno potrzebowałam po prostu czegoś takiego, żeby się zająć manualnie. Więc zrobiłam coś takiego i bardzo mi się podoba, bardzo jest ładne. Ale to chyba tyle na razie. Podejrzewam, że moi znajomi będą mieli mega laga, co MP robi w wakacje. <laughs> Okej, pozdrawiam. I co? I tak, jestem w kuchni, bo uwaga, chciałam dzisiaj... Pierwsze, co muszę zrobić, to jest obiad, czyli usmażyć naleśniki na obiad, bo będziemy robić krokiety. Więc muszę zrobić naleśniki, ale też miałam w planach zrobić albo brownie, albo jabłecznik, albo najlepiej to i to, bo ja chciałam brownie, a mój tata chciał jabłecznik. Więc we will see how it goes. Ale zasób mąki jest taki. Zasób? I don't know. Ciężko. <laughs> Także pójdę do Lidla, mojego ulubionego sklepu. Akurat jest kupon na mąkę w Lidl Plus. Kupujesz dwie mąki, nie? I ta druga jest minus 50%. Więc moim zdaniem to jest mega jakby deal. <laughs> Więc ja idę tam. Idę tam, kupuję 2 kilo mąki. I czy coś jeszcze? Muszę jeszcze sobie sprawdzić, bo mam na pewno pozapisywane jakieś porobione screeny jakichś przepisów, które mi się właśnie pokazywały na brownie na Instagramie. Więc zobaczymy, czy coś fajnego znajdę, czy coś jeszcze będę potrzebowała. Kupiłam czekoladę wczoraj. Dwie czekolady mleczne i one były po 99 groszy. Też była jakaś przecena. A dosłownie gorzka czekolada była za jakieś 5 zł i ja miałam takie bitch. Także I don't know. Więc zobaczymy. <laughs> Ja nie wiem jakby co jest jeszcze potrzebne do brownie, więc we will see. Mówię, zobaczę, co potrzebuję. Także tak. Także ja wróciłam z zakupów. No nie mogłam się oprzeć. Drożdżówka malinowa zawsze jest na propsie. Wafle ryżowe, bo I guess zdrowa przekąska, ale mój brat też mówił, że chce jeść wafle ryżowe, więc we will see. Maliny, bo były 1 plus 1 gratis, więc... No i oczywiście co? Mąka.
Także mogę być w mojej erze bakery era. Coś jeszcze? A, i czekolada oczywiście. Deserowa, bo ona też była za złotówkę tym razem. Chyba zacznę od naleśników, bo naleśniki jakby są ważniejsza kwestia obiad. Także co? Naleśniki zawsze robię na oko. First of all, fartuch. I drugie co, to muszę sobie nalać wody, bo wypiłam już dzisiaj jeden bidon, a już jest 13:20, więc więcej wody, moi drodzy, więcej wody. Sprzedam Wam mój przepis, powiedzmy. 2 jajka. Potem bierzemy takie śmieszne coś i robimy tak. Kolejna rzecz to mleko. Mieszamy. Kolejna rzecz to przesiewanie mąki. Mieszamy. I na drugą sprawę to teraz będę mieszała i dodawała na przemian pewnie mleko albo mąkę, w zależności jaka będzie konsystencja ciasta. A teraz jeszcze szybka kawka. Myślę, że można stestować drożdżóweczkę z malinami. Musiałabym kiedyś sama spróbować zrobić takie drożdżóweczki. To było dosyć fajne. Chciałabym już zacząć robić to ciasto, jakiekolwiek, nie wiem jeszcze jakie. Ale najpierw chyba muszę usmażyć te naleśniki, bo jak będę robiła ciasto i smażyła naleśniki na raz, to spalę naleśniki pewnie, więc lepiej, żeby to się nie wydarzyło. <laughs> Także ja będę sobie smażyła na spokojnie naleśniki, podjadała drożdżóweczkę, popijała kawę. Zobaczymy, ile mi to zajmie. Jest 13:35, więc let's go. Jezu, widać, że jestem tutaj długo. 14:35. Smaży mi się ostatni naleśnik i nie byłam może na tyle skupiona, żeby robić jakiekolwiek ciasto, ale dałam radę rozpuścić czekoladę i pieprzyć maliny i zrobiłam 4 maliny polane czekoladą i dałam to do zamrażarki na chwilę. Teraz tego nie odkleję, więc mega funny. Malina z czekoladą. Let's try this. Byłam ciekawa, czy mi się czekolada będzie twarda i taka chrupiąca, czy taka mięciutka, ale jest taka dosyć twardsza, więc spoko. Wee. Cute. My allergies are...
Fucking the worst. Oh my gosh. Ostatnio byłam w łazience i zobaczyłam swoje oczy i one są takie, I don't know, napuchnięte. Oh. Oh yeah, to się przyda. O Boże, jak się za tym zatęskniłam. Powiem wam tak, miałam kiedyś fazę na ice roller i potem o nim zapomniałam, bo miałam gua sha. Chyba dlatego. Ale teraz w sumie rano nie robię gua sha. Dopiero wieczorem robię gua sha. Więc w sumie na rano mogłabym sobie wyciągać ice roller, a na wieczór bym sobie robiła gua sha. Oh my gosh, jak dobrze. Please don't be sus. <laughs> Także co, o Jezu, ale jak to, ojejku, słuchajcie, jaki chill, oh my god. Dobra, chciałam powiedzieć, nie będę dzisiaj już robiła żadnego ciasta, bo po pierwsze mi się nie chce, <laughs> a po drugie to nie mam jakby innych powodów, więc jakby zakończmy na tym. Więc nie chce mi się ogólnie jakoś. Zastanawiam się, bo chciałabym sobie zrobić dzisiaj znowu 10 tysięcy kroków przynajmniej. Chcę zrobić taki mały challenge dla siebie, żebym robiła chociaż 10 tysięcy kroków. Dlatego też jak dzisiaj byłam na zakupach, to nie jechałam autobusem, tylko szłam, więc mam dzisiaj 5700. I w sumie tak jak teraz myślę, to te 10 tysięcy kroków to nie jest jakoś dużo. Więc trzeba byłoby to ogarnąć. Dlatego może sobie gdzieś wyjdę. Okej, bro. Idę na spacer. 6600. Dzień dobry, kochani. Słuchajcie, nie mam prądu w domu. A miałam w planach, żeby upiec w końcu to ciasto. To brownie pyszne. W sensie nie wiem, czy pyszne, bo nadal go nie zrobiłam, więc... No ale cóż, słuchajcie, no niestety nic nie można zrobić. No bo nie ma prądu. Najlepsze jest to, że specjalnie ostatnio zaczęłam jakby nie ładować telefonu w nocy, wyłączać też właśnie laptopa, bo tak to często miałam go podłączonego cały czas. Mówię, dobra, może bez przesady, może potrzebuję trochę odpocząć mój laptop od prądu. No i używałam go sobie, nie miałam go podłączonego i się nie ładował. Mam prawie rozładowanego laptopa, mam chyba z 50 parę procent na telefonie, więc kinda słabo. Ale przez to, że powróciłam do czytania, już od 2 dni czytam, słuchajcie, więc jest super progres, to myślę, że poczytam sobie teraz. Jest akurat taka pogoda, że pada deszcz i nie mam prądu dosłownie, więc myślę, że to będzie spoko akcja, żeby sobie poczytać książkę. Na tą chwilę w sumie po prostu zaczęłam czytać rozdział dziennie. A w ciągu dnia już długo naprawdę nie czytam książki, więc myślę, że to będzie fajne. Nadal czytam Zaginioną siostrę.
Miały wyjść fajne jakby japońskie pancake'i, I guess. Tylko że no miały być takie fajne, puchate i w ogóle, ale one jakby straciły tą puchatość, bo były bardzo fajnie puchate, ale już nie są. To nie zmienia faktu, że je zjem oczywiście, bo jakby please. W sumie zobaczyłam ten przepis dosłownie na Facebooku. Nie wiem, o co chodzi. Wow, ale cute. Nie mam żadnego syropu klonowego ani nic w tym stylu, więc cukier puder. Także co, mega fajny ogólnie przepis, bo to naprawdę było mega szybkie. Tylko że dużo jakby rzeczy do pobrudzenia, no bo musiałam białka z jajek ubić na pianę i w ogóle i dwie miski i ten, ale spoko. So cute. Teraz tylko wystarczy przetestować. Trochę jakby mi się spaliły też niektóre. Te pierwsze wyszły ok, ale te drugie już były takie ciepło. Więc no. No nie jest w ogóle puchaty. Ale naprawdę fajnie jakby mi się ubiła ta piana. Ręka mnie boli od tego ubijania. Także zobaczymy. Dobre. Ej, serio fajne. Bo mają jednak ten inny taki... Inne jest to ciasto, czuć to. Ale mega dobre. No, polecam. W sensie myślę, że to bym musiała doprecyzować. I po prostu na patelni, po prostu samo proces smażenia trzeba byłoby podrasować jakoś. Fajne. Naprawdę fajne. Mówię, omg, może sobie pomontuję. Guess what? Nie mogę montować, bo mam rozładowanego laptopa, więc żenada. Druga sprawa. Chciałam pooglądać serial, bo zwykle bym oglądała serial. Tylko że zawsze oglądam serial na laptopie i no też nie mogę nic obejrzeć. Dodatkowo nie mam internetu, w sensie no teraz lecę sobie na moim LTE, ale no still jakby nie chcę aż tyle używać LTE. Chociaż pobiorę sobie na telefon z Netflixa jakiś odcinek Sabriny. Bo powiem wam, że teraz jakoś, nie wiem, chyba wczoraj w ogóle chyba nie oglądałam Sabriny i przedwczoraj chyba, tak mi się wydaje, że te parę dni miałam luzu. I dzisiaj obejrzałam i znowuż mam takie, o, fajne. <laughs> Więc fajnie, więc myślę, że sobie dalej obejrzę. I poczytałam sobie książkę i naprawdę wciągnęłam się jakimś cudem. W sensie chyba przeczytałam 3 rozdziały, więc miałam takie, o, wow. No. Myślę, że sobie idę oglądać Sabrinę na telefonie i jeść dalej moje japońskie pancake'i.